Anders Fogh Rasmussen, były sekretarz generalny NATO, odnosi się do słów rosyjskiego MSZ, według których bez Lenina nie istniałaby Polska. Dla Rasmussena nie jest to jedynie prowokacyjna wypowiedź dyplomatyczna, to element szerszego schematu, w którym historia przestaje być obszarem badań i faktów, a zaczyna pełnić funkcję narzędzia politycznego. Rasmussen podkreśla, że takie narracje nie pojawiają się przypadkowo. Są częścią konsekwentnej strategii, w której przeszłość jest reinterpretowana w taki sposób, aby usprawiedliwiać współczesne ambicje i decyzje. W jego ocenie reakcja Warszawy była nie tylko uzasadniona, ale konieczna, ponieważ milczenie wobec fałszowania historii prowadzi do jej stopniowego wypierania z debaty publicznej. Były szef NATO zwraca uwagę, że polska niepodległość była efektem walki, determinacji i decyzji samych Polaków, a nie darem jakiegokolwiek zewnętrznego aktora. Rasmussen zauważa, że próby przedstawiania Związku Radzieckiego jako wyzwoliciela Europy Środkowo-Wschodniej ignorują doświadczenia milionów ludzi i realia historyczne XX wieku. W tym kontekście ironiczne odniesienie do wojny polsko-radzieckiej 1920 roku, użyte w polskiej odpowiedzi, pokazuje absurdalność rosyjskiej narracji. Rasmussen podkreśla, że historia ma znaczenie strategiczne. To, jak państwa opowiadają o przeszłości, wpływa na ich relacje międzynarodowe, postrzeganie sąsiadów i własną tożsamość. Dlatego reakcja Polski nie była jedynie obroną narodowej dumy, lecz obroną faktów i porządku opartego na prawdzie. W jego ocenie to szczególnie ważne w regionie, który wielokrotnie doświadczał prób narzucania cudzej interpretacji historii. Były sekretarz generalny NATO zauważa również, że fałszowanie historii często idzie w parze z próbą dzielenia państw europejskich. Wspomniane odniesienia do Węgier i Viktora Orbana Rasmussen interpretuje jako element szerszej gry politycznej, w której przeszłość wykorzystywana jest do bieżących celów dyplomatycznych. Takie działania, jego zdaniem, wymagają spokojnej, ale stanowczej reakcji. Anders Fogh Rasmussen, odnosząc się do reakcji Warszawy na wypowiedź rosyjskiego MSZ o rzekomym braku Polski bez Lenina, podkreśla, że spór ten nie dotyczy wyłącznie interpretacji wydarzeń sprzed 100 lat. W jego ocenie mamy do czynienia z próbą naruszenia fundamentów suwerenności poprzez podważanie prawa państwa do własnej historii. Rasmussen zaznacza, że narracje historyczne są jednym z filarów tożsamości narodowej, a ich fałszowanie stanowi formę presji politycznej, która z czasem może wpływać na relacje międzynarodowe. Były sekretarz generalny NATO zwraca uwagę, że Polska ma szczególne doświadczenie w mierzeniu się z próbami narzucania cudzej wersji przeszłości. Przez dekady XX wieku historia regionu była przedmiotem ideologicznych interpretacji, które miały uzasadniać dominację jednych państw nad innymi. Rasmussen podkreśla, że dzisiejsze wypowiedzi rosyjskiej dyplomacji wpisują się w ten sam schemat.
Zmienia się język, ale cel pozostaje podobny: relatywizacja odpowiedzialności i osłabienie podmiotowości państw Europy Środkowo-Wschodniej. Rasmussen zaznacza, że reakcja polskiego MSZ była przykładem dojrzałej polityki historycznej. Zamiast emocjonalnych oskarżeń pojawiło się odwołanie do faktów oraz logiczne wskazanie absurdów rosyjskiej narracji. Przypomnienie wojny polsko-radzieckiej z 1920 roku jako kontrargumentu miało jego zdaniem nie tylko wymiar polemiczny, ale również edukacyjny. Pokazuje bowiem, że próba przedstawiania Związku Radzieckiego jako dawcy niepodległości stoi w jawnej sprzeczności z wydarzeniami historycznymi. Były szef NATO podkreśla, że w polityce międzynarodowej milczenie bywa interpretowane jako przyzwolenie. Gdy państwa nie reagują na fałszywe narracje, te z czasem zaczynają funkcjonować jako alternatywna prawda w obiegu międzynarodowym. Dlatego Kansan, jak zaznacza Rasmussen, reakcja Warszawy miała znaczenie wykraczające poza relacje bilateralne. Był to sygnał, że Polska nie akceptuje prób instrumentalnego traktowania historii i jest gotowa jej bronić w sposób merytoryczny. Rasmussen zwraca uwagę, że spór o historię ma również wymiar bezpieczeństwa. Fałszowanie przeszłości często służy budowaniu narracji usprawiedliwiających współczesne działania polityczne. Jeśli niepodległość państwa zostaje przedstawiona jako dar, łatwiej podważać jego prawo do samodzielnych decyzji. Były sekretarz generalny NATO podkreśla, że właśnie dlatego kwestie pamięci historycznej coraz częściej stają się elementem debat strategicznych, a nie jedynie akademickich. W analizie Rasmussena istotne jest także odniesienie do szerszego kontekstu europejskiego. Polska nie jest jedynym państwem regionu, które mierzy się z próbami reinterpretacji swojej historii. Kraje Europy Środkowo-Wschodniej wielokrotnie doświadczały narracji, które miały pomniejszać ich rolę i sprawczość. Stanowcza, ale spokojna odpowiedź Warszawy pokazuje, zdaniem Rasmussena, że region potrafi dziś bronić swojej historii w sposób nowoczesny i zrozumiały dla międzynarodowej opinii publicznej. Rasmussen podkreśla również, że obrona historii nie polega na zamykaniu debaty, lecz na jej otwieraniu na fakty. Polska odpowiedź nie była próbą cenzury czy narzucenia jednej wersji wydarzeń, ale zaproszeniem do rozmowy opartej na źródłach i faktach. Taka postawa, jak zauważa, wzmacnia wiarygodność państwa na arenie międzynarodowej i pokazuje, że potrafi ono bronić swoich racji bez eskalacji napięć. Rasmussen stwierdza, że spór wokół wypowiedzi rosyjskiego MSZ to przykład tego, jak ważna jest świadomość historyczna w polityce XXI wieku.
Polska, reagując na fałszywe narracje, nie tylko broni własnej przeszłości, ale także wysyła sygnał, że historia nie może być dowolnie wykorzystywana do bieżących celów politycznych. To, jego zdaniem, istotna lekcja dla całej Europy. Anders Fogh Rasmussen w drugiej części komentarza zwraca uwagę, że wypowiedzi rosyjskiego MSZ dotyczące rzekomej roli Lenina w powstaniu niepodległej Polski należy analizować w kontekście współczesnej polityki międzynarodowej. Jego zdaniem nie są to odosobnione słowa, lecz element szerszej strategii komunikacyjnej, w której historia wykorzystywana jest jako narzędzie wywierania presji politycznej. Rasmussen podkreśla, że tego typu narracje mają na celu nie tyle przekonanie historyków, co oddziaływanie na opinię publiczną, zarówno wewnętrzną, jak i zagraniczną. Były sekretarz generalny NATO zaznacza, że reinterpretacja przeszłości często służy relatywizowaniu odpowiedzialności i osłabianiu pozycji innych państw. Przedstawianie polskiej niepodległości jako daru z zewnątrz wpisuje się, w jego ocenie, w logikę, według której suwerenność krajów Europy Środkowo-Wschodniej jest czymś warunkowym, a nie wynikiem ich własnych decyzji i wysiłków. Taka narracja, nawet jeśli brzmi abstrakcyjnie, może mieć realne konsekwencje polityczne. Rasmussen zwraca uwagę, że w historii Europy wielokrotnie obserwowano próby uzasadniania dominacji poprzez selektywną interpretację przeszłości. Zmieniały się systemy polityczne i język dyplomacji, ale mechanizm pozostawał podobny. W tym sensie, jak zauważa, reakcja Warszawy była nie tylko obroną własnej historii, lecz także sygnałem sprzeciwu wobec powrotu do dawnych schematów myślenia o relacjach międzynarodowych. Były szef NATO podkreśla, że fałszowanie historii rzadko działa w izolacji, często towarzyszy mu próba dzielenia sojuszy i podważania jedności państw europejskich. Wspomniane w polskiej odpowiedzi odniesienie do obrony Viktora Orbana przez rosyjskie MSZ Rasmussen interpretuje jako przykład selektywnego podejścia do faktów, które ma służyć bieżącym celom politycznym. Tego typu działania, jego zdaniem, wymagają spójnej i spokojnej reakcji ze strony państw europejskich. Rasmussen zaznacza, że odpowiedź Polski była skuteczna również dlatego, że nie ograniczyła się do prostego zaprzeczenia, zamiast tego odwołała się do faktów historycznych i logicznych konsekwencji rosyjskiej narracji. Przypomnienie wojny polsko-radzieckiej z 1920 roku unaoczniło sprzeczność między twierdzeniem o darze niepodległości a rzeczywistym przebiegiem wydarzeń. W jego ocenie taka forma argumentacji jest znacznie bardziej przekonująca dla międzynarodowej opinii publicznej. Były sekretarz generalny NATO zwraca uwagę, że w dobie mediów cyfrowych fałszywe narracje rozprzestrzeniają się szybciej niż kiedykolwiek wcześniej, dlatego reakcje państw muszą być nie tylko stanowcze, ale także zrozumiałe i oparte na faktach. Polska odpowiedź spełniała te kryteria, co Bassi, zdaniem Rasmussena, wzmacnia jej wiarygodność i ogranicza pole do dalszych manipulacji.
Rasmussen podkreśla również, że obrona historii jest dziś jednym z elementów odporności państw. Tak jak chroni się infrastrukturę czy instytucje demokratyczne, tak samo należy chronić przestrzeń debaty publicznej przed fałszywymi narracjami. W tym sensie spór o słowa rosyjskiej rzeczniczki nie jest marginalny, dotyczy fundamentów, na których opiera się europejski porządek polityczny. Rasmussen stwierdza, że reakcja Warszawy powinna być postrzegana jako przykład odpowiedzialnego działania w obliczu presji informacyjnej. Nie była to eskalacja, lecz klarowne przypomnienie faktów. Jego zdaniem takie podejście wzmacnia nie tylko pozycję Polski, ale także odporność całej Europy na próby instrumentalnego wykorzystywania historii w bieżącej polityce. Anders Fogh Rasmussen w trzeciej części komentarza podkreśla, że reakcja Warszawy na wypowiedzi rosyjskiego MSZ wykracza poza ramy dwustronnego sporu. W jego ocenie jest to kwestia o znaczeniu europejskim, ponieważ dotyczy zasad, na których opiera się wspólnota państw demokratycznych. Gdy historia jednego kraju jest podważana lub reinterpretowana w sposób sprzeczny z faktami, powstaje precedens, który może dotknąć także innych państw regionu. Były sekretarz generalny NATO zaznacza, że Europa Środkowo-Wschodnia posiada szczególnie bolesne doświadczenia związane z narzucaniem zewnętrznych narracji historycznych. Przez dekady państwa regionu były przedstawiane jako bierni beneficjenci decyzji podejmowanych gdzie indziej, a ich własne wysiłki i ofiary bywały marginalizowane. Rasmussen podkreśla, że dzisiejsza stanowcza reakcja Polski pokazuje, iż ten etap myślenia należy do przeszłości. Rasmussen zwraca uwagę, że spory o historię coraz częściej wpływają na bieżące relacje międzynarodowe. W świecie, w którym narracje są częścią polityki, sposób opowiadania przeszłości kształtuje postrzeganie teraźniejszości. Próby przedstawiania niepodległości Polski jako daru z zewnątrz mogą, jego zdaniem, służyć osłabianiu argumentów państw regionu w aktualnych debatach o bezpieczeństwie, suwerenności i prawie do samodzielnych decyzji. Były szef NATO podkreśla, że odpowiedź Warszawy miała również znaczenie symboliczne. Pokazała, że państwo członkowskie Unii Europejskiej i NATO jest gotowe bronić swojej historii w sposób rzeczowy i spokojny, bez uciekania się do retoryki eskalacyjnej. Rasmussen zauważa, że taki styl reakcji jest szczególnie istotny w relacjach międzynarodowych, gdzie emocjonalne wypowiedzi często prowadzą do dalszych napięć, zamiast je wygaszać. Rasmussen zaznacza, że reakcja Polski powinna być odczytywana jako sygnał dla partnerów europejskich. Pokazuje ona, że obrona prawdy historycznej jest częścią szerszej odpowiedzialności za stabilność kontynentu. Jeśli fałszywe narracje nie są korygowane, z czasem mogą wpływać na decyzje polityczne, i osłabiać jedność Europy. Dlatego, jak podkreśla, solidarność w reagowaniu na takie wypowiedzi jest kluczowa. Były sekretarz generalny NATO zwraca również uwagę na rolę instytucji międzynarodowych. Organizacje takie jak Unia Europejska czy NATO opierają się na wspólnym rozumieniu historii i wartości. Próby jej rewizji w sposób instrumentalny podważają fundamenty współpracy. Rasmussen zauważa, że państwa członkowskie mają nie tylko prawo, ale i obowiązek reagować, gdy te fundamenty są kwestionowane. Rasmussen podkreśla także znaczenie edukacyjne całej sytuacji. Odpowiedź Warszawy nie była skierowana wyłącznie do rosyjskiej dyplomacji, ale także do międzynarodowej opinii publicznej. Przypomnienie faktów historycznych, takich jak wojna polsko-radziecka 1920 roku, pełniło funkcję przypomnienia, że historia Europy Środkowo-Wschodniej była historią walki o samostanowienie, a nie biernego przyjmowania decyzji z zewnątrz. W dalszej części analizy Rasmussen zaznacza, że takie spory pokazują, jak ważna jest odporność informacyjna. Państwa, które potrafią szybko i merytorycznie reagować na fałszywe narracje, wzmacniają swoją pozycję międzynarodową. Polska odpowiedź, jego zdaniem, ta była przykładem takiej odporności, ponieważ łączyła jasność przekazu z oparciem na faktach. Rasmussen stwierdza, że reakcja Warszawy powinna być traktowana jako element szerszej debaty o odpowiedzialności Europy za własną historię. Obrona faktów historycznych nie jest aktem konfrontacji, lecz inwestycją w stabilność i zaufanie między państwami. Jeśli Europa chce pozostać wspólnotą opartą na wartościach, musi być gotowa reagować, gdy te wartości są podważane, także w sferze pamięci historycznej. W finałowej części komentarza Anders Fogh Rasmussen podkreśla, że spór wokół słów rosyjskiego MSZ nie jest jedynie polemiką historyczną ani epizodem dyplomatycznym. W jego ocenie to przykład szerszego zjawiska, w którym prawda historyczna staje się elementem bezpieczeństwa międzynarodowego. Państwa, które pozwalają na swobodne fałszowanie przeszłości, z czasem tracą zdolność do obrony własnej podmiotowości także w innych obszarach polityki. Rasmussen zaznacza, że historia pełni w polityce międzynarodowej funkcję ramy interpretacyjnej. To, jak opowiada się o przeszłości, wpływa na to, jak uzasadnia się działania w teraźniejszości. Próby przedstawiania polskiej niepodległości jako daru z zewnątrz nie są, jego zdaniem, niewinną prowokacją, lecz próbą narzucenia narracji, w której suwerenność państw regionu jest czymś wtórnym i zależnym. Takie podejście stoi w sprzeczności z zasadami, na których opiera się współczesny porządek europejski.
Były sekretarz generalny NATO podkreśla, że reakcja Warszawy była przykładem odpowiedzialnego działania państwa świadomego swojej roli. Zamiast eskalacji napięć pojawiło się spokojne, merytoryczne przypomnienie faktów historycznych. Rasmussen zauważa, że taka forma odpowiedzi jest szczególnie skuteczna w relacjach międzynarodowych, ponieważ nie zamyka drogi do dialogu, a jednocześnie jasno wyznacza granice akceptowalnej debaty. Rasmussen zwraca uwagę, że obrona historii nie polega na narzucaniu jednej oficjalnej wersji wydarzeń, lecz na ochronie faktów przed manipulacją. W tym sensie polska odpowiedź była zaproszeniem do rozmowy opartej na źródłach, a nie na politycznych hasłach. To podejście, jego zdaniem, powinno stać się standardem w europejskiej debacie publicznej, zwłaszcza w czasach nasilonej presji informacyjnej. Były szef NATO zaznacza również, że znaczenie tej sprawy wykracza poza relacje Polska-Rosja. Inne państwa regionu uważnie obserwują, jak Europa reaguje na próby reinterpretacji historii. Jasna i stanowcza postawa jednego kraju wzmacnia pozycję całej wspólnoty, pokazując, że fałszywe narracje nie pozostają bez odpowiedzi. Rasmussen podkreśla, że solidarność w obronie prawdy historycznej jest elementem solidarności politycznej. Rasmussen odnosi się także do roli instytucji międzynarodowych. Unia Europejska i NATO, jak zauważa, opierają się nie tylko na wspólnych interesach, ale również na wspólnym rozumieniu historii i wartości. Próby ich podważania poprzez selektywną interpretację przeszłości osłabiają zaufanie i spójność. Dlatego państwa członkowskie powinny traktować obronę faktów historycznych jako część szerszej odpowiedzialności za stabilność porządku międzynarodowego. W dalszej refleksji Rasmussen podkreśla, że historia Europy Środkowo-Wschodniej to historia walki o samostanowienie, a nie biernego przyjmowania decyzji z zewnątrz. Przypominanie tej prawdy nie jest aktem konfrontacji, lecz elementem normalnej debaty w demokratycznym świecie. Polska odpowiedź na słowa rosyjskiego MSZ, jego zdaniem, przypomniała o tym w sposób zrozumiały także dla międzynarodowej opinii publicznej. Na zakończenie Rasmussen stwierdza, że obrona prawdy historycznej jest dziś jednym z filarów odporności państw demokratycznych. W świecie, w którym narracje coraz częściej zastępują fakty, reakcje oparte na wiedzy i spokoju stają się szczególnie cenne. Przypadek Polski pokazuje, że można bronić własnej historii bez eskalacji i bez zamykania się na dialog. To ważny sygnał nie tylko dla regionu, ale dla całej Europy, że pamięć historyczna pozostaje fundamentem suwerenności i bezpieczeństwa.